Kredyty znów będą tańsze, moi drodzy. Rada Polityki Pieniężnej po raz kolejny zdecydowała się na obniżkę stóp procentowych. Cięcie wyniosło dwadzieścia pięć punktów bazowych i sprowadziło stopę referencyjną N B P do poziomu cztery przecinek dwadzieścia pięć. To piąta już obniżka w tym roku i wyraźny sygnał, że polityka pieniężna w Polsce staje się coraz bardziej gołębia. Powodem decyzji jest przede wszystkim spadek inflacji, która w październiku wyniosła dwa przecinek osiem procent rok do roku, a więc znalazła się już w granicach celu inflacyjnego N B P, który to wynosi dwa i pół procent plus minus jeden punkt procentowy. Rada w komunikacie po posiedzeniu przyznała, że biorąc pod uwagę obniżenie się inflacji oraz poprawę jej perspektyw, uzasadnione stało się dostosowanie poziomu stóp procentowych. Nowa projekcja inflacyjna Banku Centralnego również potwierdza ten trend. Inflacja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma wynieść średnio dwa przecinek dziewięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym siódmym spaść do dwa i pół procent. Podczas konferencji prasowej po samej decyzji Rady Polityki Pieniężnej prezes N B P Adam Glapiński mówił o inflacji w czasie przeszłym. Podkreślił, że od kilku miesięcy utrzymuje się ona w szeroko rozumianym celu i że zgodnie z projekcjami pozostanie w tym celu w najbliższych kwartałach. No w jego słowach pobrzmiewała taka wyraźna zmiana tonu z jastrzębiego na gołębi. Glapiński wskazał, że celem Rady nie jest już dalsze zacieśnianie, tylko celem jest znalezienie właściwej stopy docelowej, takiej, która jednocześnie stabilizuje gospodarkę, wspiera złotego, ale też nie hamuje wzrostu gospodarczego. Według niego optymalny poziom to okolice czterech procent z marginesem dwadzieścia pięć punktów bazowych w górę lub w dół, a to oznacza, że Rada może jeszcze nieco poluzować politykę pieniężną, choć prawdopodobnie zrobi sobie przerwę, żeby poczekać na kolejne dane. Spadek stóp tak czy inaczej już ożywił mocno rynek kredytów hipotecznych. Według danych B I K-u w październiku liczba wniosków o kredyt była o ponad jedną trzecią wyższa niż rok wcześniej, a do tego średnia kwota kredytu wzrosła do czterystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. No i jeśli obecne tempo się utrzyma, to rok dwa tysiące dwudziesty piąty może być rekordowy pod względem wartości udzielonych hipotek. I choć samo R P P mówi o ustabilizowaniu się stopy na poziomie około czterech procent, to według części analityków może być nawet przestrzeń do dalszych cięć sięgających nawet trzy i pół procenta, jeśli chodzi o stopę referencyjną. Oczywiście pod warunkiem, że inflacja utrzyma się blisko celu, a dane o płacach i energii będą do tego sprzyjające. Niższe stopy niekoniecznie muszą też oznaczać problemy w wynikach banków z G P W, co bo już zresztą widać z niektórych danych, że da się odbić spadek stóp w wynikach banków na wolumenie kredytów. Ale tak czy inaczej na pewno będą one oznaczać lepsze wyniki spółek konsumenckich i przemysłowych, gdzie każde dwadzieścia pięć punktów bazowych mniej to oddech w kosztach odsetkowych.